Dzień dobry wieczór, kochani moi mili, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Kabel mi się zaczepił, także dajcie mi jeszcze chwilkę, żebym go odczepił i zaraz się witamy. Ech, dobra, chyba łatwiej będzie o tak. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobry wieczór, kochani. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ach, ledwo się wyrobiłem. Bluzę zdążyłem założyć. E, czekajcie, bo jeszcze widzę, że mnie opóźnia jedna rzecz, która jest ustawiona na kamerze. sześćdziesiąt cztery osoby. Not great, not terrible. Dobra, konfiguruj wideo. Tutaj jest coś takiego jak w regulacji kamery, kompensacja słabego światła. O, i to strasznie zżera F P S-y na kamerze. Dobra, witam się z wami w takim razie. Cześć Xerex, e, cześć Kubix, cześć Lis Lucek, cześć Marcin, cześć Polski Nunek, e, cześć Cypher, witam cię ponownie. Cześć Fader, cześć Kanapka, e, cześć Xerex, cześć Melmino, e, cześć Kubix, cześć Kacper, cześć Herbatnik, siemanko, cześć Zbigniew, e, cześć Filipek, witam ponownie, cześć Marcin, cześć Iron Singer. Fajna premiera, no kurczę, liczę na to, że właśnie będziecie tylko mi takie rzeczy mówić, że fajna premiera. Cześć Klaudia, cześć Kelembrion, cześć Astro Diament, cześć M D, cześć potężny Macieju, witam cię bardzo serdecznie, cześć Piano Master, czekajcie, bo mam wrażenie, że mikrofon mi trochę e, sprzężenie zalicza. E, Piano Master witałem, dobra, po kolei chyba X Q W Z T S. No dzień dobry, mam nadzieję, że nie będę musiał częściej twojej ksywy wypowiadać, bo troszkę mało wygodna do wypowiadania. Cześć Raksek. E... Yeah, Kuba Kula. Ej, mam pytanie, czy też dzisiaj pytania? Ja nie widzę pytania w twoim zdaniu. Co mi tutaj tak świeci? To to... Czekajcie, to chyba ekran tak mi drugi świeci. A. To już jest night mode ustawiony, dobra. Przecież dopiero co był Animal Crossing, uspokójcie się. Przeraziłeś ty, te, ty. <laughs> Ale fakt faktem to była prawda. Co u mnie po świętach? A dziękuję, że pytasz, u mnie bardzo dobrze. Jak tam u was po świętach, kochani? E, słuchajcie, Grindstone to tak naprawdę najłatwiej będzie, jak wam po prostu pokażę, o co w tej grze chodzi, zamiast tutaj się e, rozgadywać. Siema Radziu, siemanko. Mi się wydaje, że jeszcze Mir była. Przynajmniej ktoś się witał z Mir. Cześć Karolina, siemanko. Dopiero zaczynamy, także ja okulary sobie przetrę. Mam nadzieję, że premiera o osiemnastej wam się podobała. Ja jestem wam bardzo wdzięczny, bo naprawdę frekwencja była niesamowita. E, rekordowe wyświetlenia, jeśli chodzi o materiały ostatnio. Także mega. Co u pieska? U pieska bardzo dobrze. Troszkę sobie skręciłem, o, właśnie tutaj jest. Właśnie skręciłem sobie trochę nogę na spacerze. No cześć Mir! Już się zastanawiałem, czy się zjawisz. E, gra działa w sześćdziesięciu, a stream jest ustawiony na trzydzieści. No trudno. Cześć Joski, siemanko. Cześć miły. E, dobra, więc ja po prostu... Cześć Endoxy, siemanko. Tak, ja też miałem takie skojarzenie z Adventure Time. Dobra, wr- wrócimy sobie do planszy, na której obecnie jestem. Cześć Karolina, ciebie również fajnie e, przeczytać. Cześć Eryk, siemano. E, oglądam ciebie, jem kolację i leżę w łóżku. No i bardzo dobrze. Jezus Maria. Karolina, widzę, że bardzo wesołe święta. Dobra. Jeśli kojarzycie takie gry jak... Ja mówiłem w, o tej grze w pierwszym odcinku Nienawidzę Poniedziałków. Liv, witaj! Witaj, cieszę się, że przyszłaś. Dobrze cię widzieć. Mam nadzieję, że to, co pisałaś mi na Instagramie, że to cię bardzo jakoś nie dotknęło, ta praca. <clears throat> Trzymaj się tam. Cześć Sebastian, Sebastian, witam cię bardzo serdecznie. Cześć I Like Paper Mario. Dobre pytanie, ile ta gra kosztuje, ale dobra, już widzicie planszę, już wiecie, o co chodzi. To jest gra Match pięć, bodajże to tak się nazywa ten e, rodzaj gier, więc generalnie tu akurat jest tak, że możemy z, e, tylko jednego wroga zaatakować.
Ale to wcale nie oznacza, że musimy skończyć na jednym. Tak jak Cypher napisał, około pięćdziesiąt złotych. Cześć Max, siemanko. Cześć Obito, witam cię bardzo serdecznie. Animacja i grafika w tej grze to absolutny sztos. Jeszcze wam pokażę, jak skończymy tę planszę, pokażę wam jeszcze, e, co można w niej robić. Czy polecam? Tak, ja jestem mega wkręcony. To jest jedna z lepszych gier, które grałem ostatnio. Okej, i tę cyferkę, którą widzicie przy tym wrogu tam i tam, to jest jego życie. Cześć Guto, siemanko. Cześć Daniel, witam ponownie. Gra troszkę za głośno, dawajcie mi znać w takim razie, ale o, gra jest bardzo mocno przykręcona. Dobra, dajcie mi znać jak teraz. Czekajcie. A, dobra. Czy teraz słyszycie grę? Dobra, zastanawiam się, czy teraz mnie słychać. Dobra, to tu. Poczekajcie. Podejrzewam, że teraz mnie nie słychać gry. Grę słychać, teraz super. Teraz dobrze. No dobra, dobra, dobra. Zobaczmy, czy teraz będzie w porządku. Cześć Frygon, siemanko. Cześć Szymon, siemanko. E, świetne te twoje ostatnie filmy, chociaż wystraszyłeś mnie metodą na zagrajnika. Ojej, czemu każdy mówi, że to jest metoda na zagrajnika? A tylko dlatego chyba, że zaczął nagrywać wcześniej, a pierwszy był Kuba Klawiter, tak czy siak, więc to zawsze ktoś będzie pierwszy. Zwłaszcza, że mój, mój, moje materiały nawet nie odnoszą się do serii Kuby Klawitera, tylko to jest coś, co, o czym mówiłem już od e, dawna. Cześć Jakub, siemanko. Nie wiem, czy będę w stanie wyregulować swój mikrofon głośniej. Ale spróbuję jeszcze, czekajcie. Dźwięk. Pro Game. Dziwne, bo teraz audio mi wychodzi na jedno i drugie źródło. Także coś się popieprzyło. Wiecie co, nie chcę kombinować teraz za bardzo. Mam nadzieję, że póki co jest ok.